Oprawa muzyczna D J Mako. Puchar Polski Różańsko dwa tysiące dwadzieścia cztery. Organizatorem Phoenix Event Place. Nie podnosimy tak wysoko. Czubek nosa. Zobaczmy jego czas, ile ma. Minuta. Dziękujemy, minuta ile, zobaczmy. Brawka. Waga płaczu przodem. Beczka około piętnastu kilogramów. No minutę musi trzymać, minutę musi trzymać. Proszę Państwa, właśnie dlatego mówiłem, dlaczego waga płaczu. Zwróćcie uwagę na ramiona, że to wszystko zaczyna pracować i latać. I oddychamy, oddychaj, oddychaj. Jest jeden, dajcie mu brawa, pomóżcie mu! I zaklaszcze, pokrzyczy, rzucam koszulki. Znaczy lewa strona. Ja koszulki, no co, jeszcze jesteście czy nie? No słabo, dobra. Prawa strona, koszuleczki lecą.
Taka pompa tu idzie.
Widać, tak? No widać, no to jeszcze nie słyszę. Jeszcze raz.
Cały mięsień i siła.
Dajcie głośniej, dajcie jeszcze. To jedziemy raz.
Kurde, pompy nie mogę wytrzymać.
I dwa. Ale to początek. Jedziemy dalej.
O, taka pompa tu idzie. No double blast.
Proszę Państwa, ona, oni do Was dzisiaj przyjechali pokazać Wam naprawdę, jak można dźwigać ciężary. Także doceńmy ich też później brawami.
Kurde, pompy nie mogę wytrzymać.
Puchar Strongman Różańsko dwa tysiące dwadzieścia cztery. Najlepszy czas jeden zero.
Miasta i Gminy Dębno, pana Wojciecha Czepłokowskiego, rywalizacja panów tutaj na placu w Feniksie. Zapraszamy serdecznie, dodawajcie jeszcze w relacje dzisiejszej informacji o dzisiejszej imprezie o godzinie dwudziestej drugiej D J Madson w Feniksie.
Proszę Państwa, dajcie mu brawa. Idzie na rekord. Klaszczemy, jedziemy. Patrzcie, zobaczcie, zobaczcie, robi robotę. Trzymaj!
Proszę Państwa, minuta dwadzieścia sześć. Brawo dla niego, najlepszy wynik.
Z nami pani sołtys Różańska, pani Justyna Baranowicz. Pani Justyno, witamy serdecznie na dzisiejszej imprezie w Różańsku, gdzie po raz pierwszy od dawna może pani tutaj być jako gość, a nie jako gospodarz imprezy, więc
Od organizatora. To wszystko dziś w Różańsku. A ja przypominam, po mojej lewej stronie Robert Burnejka. Do Państwa dyspozycji dzisiaj. Proszę Państwa, dajcie brawka. jeden zero sześć. Zobaczymy, czy będzie pierwszy, czy będzie drugi. Nie opieramy beczki o brzuch. O brzuch. Tutaj mamy, zobaczmy. jeden osiemnaście. Drugi wynik. Łapiński, zapraszam Marcinie do mnie. Teraz tak. Panie Marcinie, miejsce czwarte. Kosz, piąt, przepraszam, miejsce piąte. Za uczestnictwo, koszuleczka. Miejsce czwarte, Kacper Włosz. Czwarte. Miejsce czwarte. Za uczestnictwo. To jest nie koniec, panowie. Teraz tak, miejsce numer trzy.
Uno, dos, uno, dos, tres, cuatro.
Teraz, proszę Państwa, miejsce numer trzy. Czyli tu mamy miejsce numer jeden. To tu mamy miejsce numer trzy. Proszę. Trzecie miejsce, Michał Oputny. Zapraszamy, brawka dla niego. Walczyli dzisiaj o Puchar Burmistrza w zawodach Formule Strongman. Medal ufundowany przez burmistrza. Puchar. Miejsce trzecie. Miejsce numer dwa. Damian Skubiszewski, brawka. Oczywiście medal pan Mateusz wręcza jak wiceprzewodniczący Rady. I teraz wygranym Pucharu Kacper Skubiszewski, zapraszam cię. Zwycięzca zawodów Strongman o Puchar Burmistrza Dębna, Kacper Skubiszewski.
To jest nie koniec. To jest nie. A idzie pani burmistrz. No pan Mateusz tutaj się dzisiaj pospieszył, ale czekamy na panią burmistrz.
To ty, Rafał, pośpieszałeś, to ty pośpieszałeś.
I puchar ufundowany ten jest oczywiście przez pana burmistrza gminy Dębno. Kacper, proszę bardzo, drugi puchar od pani burmistrz z własnej rąk tutaj. Także gratulacje do wszystkich. Zwycięzcą dzisiejszego pucharu o puchar burmistrza Kacper Skubiszewski. Chodźcie do zdjęcia, panowie, zrobimy sobie.